Adam Lempkowski z klasy czwartej T. Ze mną jest...
Ada Dudek z klasy drugiej T R A.
Ja jestem Janina Samojlik, była nauczycielka, czyli emeryt ze szkoły.
Dobrze, opowie Pani nam, jak Pani zaczęła współpracę z naszą szkołą, pracę.
O, tak, z, z chęcią. Ja zaczęłam współpracę bardzo dawno, można powiedzieć. O, w końcu, właściwie nie pamiętam, w którym roku zaczęłam tu pracować, bo w ogóle zaczęłam pracować w szkole w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, z tym, że nie w tej szkole. Tutaj przyszłam gdzieś w końcu lat sześćdziesiątych, na początku, no to mniej więcej. Czyli pracuję, pracowałam w tej szkole ponad trzydzieści lat, ucząc matematyki.
Hmm? A wcześniej gdzie Pani?
Przedtem pracowałam w szkole Krauzowej, w szkole w Zalesiu Dolnym w Krauzówce.
Mhm. I też matematyki Pani uczyła?
No to różnych rzeczy. Nauczania tam jakiegoś początkowego. W międzyczasie miałam skończone studium nauczycielskie, potem skończyłam uniwersytet, matematykę
Mhm.
i przyszłam tutaj do pracy. Zmieniłam się, bo po prostu miałam bliżej. Szkoła wtedy mieściła się na ulicy Zgoda w Piasecznie i tam zaczęłam pracować. A ponieważ mieszkam w Piasecznie przy kościele, no to tak było mi bliżej niż do, tej, do tego Zalesia, do Krauzówki dojeżdżać czy dochodzić.
Od samego początku Pani interesowała się naukami ścisłymi?
No raczej tak. A poza tym tak jakoś, znaczy nie miałam nigdy kłopotu z matematyką. Lubiłam ten przedmiot i lubię do dzisiaj. Nawet, że tak powiem, w ubiegłym tygodniu swojemu wnukowi, że tak powiem, tłumaczyłam co i jak i zachwycony przyszedł, że jednak dostał ocenę pozytywną gdzieś tam. Ale na ogół to już z, z nauką matematyki, w ogóle z nauczaniem przestałam. Więc tak jak mówię, zaczęłam pracować na ulicy Zgoda. Wtedy dyrektorem szkoły był Roman Andrzejewski. Pracowałam do, później do przeniesienia szkoły na ulicę Szpitalną. Nie, przepraszam, pomyliłam się. W Aleje Brzus była szkoła przeniesiona. Ale tam, gdzie, w Aleje Brzus, tam gdzie, tam, tam, po dawnej Platerówce. Tam szkoła była do jakiegoś roku siedemdziesiątego, nie wiem którego, szóstego, siódmego, została przeniesiona, bo ta szkoła dopiero była budowana.
Mhm.
Przynajmniej razem ze szkołą przenieśliśmy się tutaj na ulicę Szpitalną. I tu pracowałam no, tak do, do, dwa tysiące pierwszego roku. Uczyłam najpierw w szkole zawodowej matematyki tutaj w różnych klasach.
Następnie w liceum zawodowym. No i tak łączyłam to razem do, do przejścia na emeryturę, potem troszkę w szkole wieczorowej, znaczy w międzyczasie, bo powstała szkoła wieczorowa, to też w szkole wieczorowej.
Czyli od samego początku pani tutaj pracowała i pamięta pani, jak ten budynek powstawał, prawda?
Oczywiście,
Jak pani wspomina budynek nasz szkoły? Czy
znaczy budynek, jak ja wspominam, no przede wszystkim były kłopoty, budował się dość, nie pamiętam ile lat, ale dość długo. Były kłopoty z jego oddaniem, już nie pamiętam jakiego to typu. Było w nim bardzo zimno. W zimę, że tak powiem, często mieliśmy w salach dużo poniżej dziesięciu, nie dziesięciu to przesadzam, mi, mi, poniżej piętnastu stopni. Bardzo często uczniowie prosili dyrekcję o skrócenie lekcji w czasie zimowym. Mieliśmy lekcje po pół godziny, żeby szybciej się skończyło, żeby nie marznąć. I dopóki nie, nie zrobiono tego chyba ogrzewania gazowego, czy to jakieś te przeróbki jakieś z ogrzewaniem, no to były takie kłopoty w zimę. A poza tym bardzo fajnie mi się tu pracowało, miłe grono było. Wspominam dobrze uczniów także, bo przecież tych klas miałam mnóstwo, już nie, szkoda, że sobie nie zapisywałam, ile to klas miałam wychowawców, ale bardzo dużo. Do dzisiaj spotykam uczniów, którzy z przyjemnością ze mną rozmawiają, ja z nimi też.
Czy ma Pani jakieś y, szczególne wspomnienia lub skojarzenia z tą szkołą?
Czy ja wiem, czy szczególne, ja to całe, całe moje dorosłe życie w tej szkole, że tak powiem, spędziłam. Także większość tych wspomnień jest, moich jest związana ze szkołą. A tutaj, prawda, jakieś tam...
jakieś szczególne wydarzenia, może związane z uczniami? Wycieczki?
No, troszkę jeździłam z nimi na wycieczki, nie powiem, że za dużo, ale jeździliśmy i w góry, i do Krakowa, i do Kazimierza. A ja za dużo, znaczy uczniowie bardzo chętnie jeździli na wycieczki, nie powiem, że nie. No ja nie mogłam z nimi za dużo jeździć, ponieważ nie dysponowałam dużym czas, dużym, dużą ilością wolnego czasu.
Mhm.
No po prostu miałam rodzinę, miałam dzieci i jak jeździłam tam gdzieś na Góry Świętokrzyskie czy gdzieś, no to brałam też i swoich synów małych ze sobą, no bo co miałam z nimi zrobić? Także oni też tam ze mną podróżowali.
Wspomniała właśnie pani o rodzinie. Jak pani e, spędza czas wolny?
W tej chwili.
W tej chwili i podczas pracy w szkole, jak pani to godziła?
Ale ciężko mi było pogodzić, ale jak człowiek jest młody i musi, to sama się, sama się sobie teraz dziwię, jak ja to, jak ja to pogodziłam.
Mhm.
Bo osobiście muszę powiedzieć, że miałam sześcioro dzieci, które wychowałam.
I pokończyły w tej chwili już studia, są dorosłymi ludźmi. Mam jedenaścioro wnuków, także też tam, znaczy nie, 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 nie zajmuję się nimi ze względu na mój stan zdrowia, ale przychodzą do mnie, pomagają mi, wożą mnie do lekarza.
U.
No mam kontakt ze wszystkimi, że tak powiem, i z dobrym.
Mhm.
Także jako, jakoś trudno było, ale jakoś się damy.
A teraz jakieś pasje zostały pani? Może związane ze szkolnictwem? Lubi pani sobie sięgnąć czasami do, do matematycznych może zadań? Czy niekoniecznie?
Znaczy lubię to jak lubię. Raczej wolę oglądać, że tak powiem, w tej chwili w wolnym czasie telewizję, niż oglądać, niż rozwiązywać zadania, ale często rozwiązuję.
Mhm.
Nawet tutaj byłem, właśnie byłam zdziwiona, że w zeszłym tygodniu mój syn Olek, nasza mój wnuk Olek, przyszedł mój babciu, będę miał klasówkę, to może mi pomożesz. No to pytam go się z czego. No tam będą jakieś wykresy, tożsamości, to i owo, ale na ogół to on taki matematyk nie jest. Woli raczej tam iść, pobiegać, pobawić się, pospotykać ze znajomymi. No to trudno mu tu było, że tak powiem, wytłumaczyć, że tu potrzeba systematycznej pracy i jakiejś no, wprawy w tym wszystkim, ale przyszedł dwa razy i był zachwycony, że, że, że wykresy zrobił, to zrobił, nie miał problemu, no to samo się prawie czasu mu zabrakło, bo jak już wiedział, co ma robić, to już, to już był koniec. A mówię, no wiesz, bo to wszystko trzeba być wyćwiczone.
Mhm.
Nawet sama się zdziwiłam, że jeszcze tak dużo wiem i pamiętam, nawet więcej mi się wydaje niż kiedyś, tak mi się to ułożyło w pamięci.
A miała Pani podczas uczenia tutaj jakieś szczególne zainteresowania czy hobby, które Pani rozwijała po szkole?
Znaczy hobby, ja na żadne tej hobby nie miałam czasu, bo mając tam sześcioro dzieci, to i trzeba wrócić, ugotować, zrobić zakupy, do, odprowadzić tego do przedszkola, tego do żłobka, tego tu, tego tam, to, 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 to nie ma czasu na hobby. Jak człowiek dożyje do wieczora, to już jest zadowolony, że, że przeżył w całości i wszyscy są cali.
Mhm.
No ale udało mi się to.
Ale praca tutaj pozwoliła pani w jakiś sposób pomóc też może, udzielając korepetycji synom, tak?
Nie, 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 znaczy moim, moim dzieciom nie musiałam udzielać korepetycji.
Czy...
Oni wszyscy chyba, chyba, że tak powiem, jakieś tam te zdolności matematyczne w pewnym sensie odziedziczyli po mnie, także swoim dzieciom nigdy w życiu nie musiałam rozwiązywać żadnych zadań ani tłumaczyć.
Mhm.
I Bogu dzięki, bo na to bym, bo jakbym musiała, to pewnie bym znalazła czas.
Mhm.
Ach, czy praca w szkole? No pomogłam. Na przykład ma, no bardzo dużo miałam różnych książek matematycznych. Jak potem zostałam, na przykład przychodził do mnie wnuk, to jak ja tam coś robiłam, to babciu brał te moje zbiory zadań, rozwiązywał sobie i oglądał. Byłam zdziwiona, co on z tego rozumie.
Czy rozumiał, co rozumiał, nie wiem, ale oglądał z zainteresowaniem. Efekt był taki, że, że skończył studia za granicą. Bardzo i daje sobie radę i ze wszystkim był najlepszy. Ale czy to efekt tego, że, że, oglądał, że oglądał te książki czy inne, to nie wiem, bo siedział i rozwiązywał. Także jakoś tam, no. A teraz, no to wiesz, już nie ma czasu na to, żeby myśleć o hobby, jak ja ledwo chodzę.
Mhm.
Mam już osiemdziesiąt cztery lata skończone, prawie osiemdziesiąt pięć.
A jakie wspomnienia Pani ze szkołą wiąże? Pozytywne raczej?
Bardzo przyjemne.
Bardzo?
Całe grono, w którym, w którym pracowaliśmy, a zresztą do dzisiaj utrzymujemy z tymi, którzy jeszcze są kontakt. Spotykamy się czasami na kawce, czy, przy, czy tak gdzieś prywatnie, czy odwiedzamy się, póki mogliśmy, jak jeszcze jest z kim. Naprawdę bardzo przyjemne wspomnienia. Taka atmosfera. Wydaje mi się, że rzadko w tej szkole takie powstało takie.
Czyli nie tylko relacja w szkole, tylko także poza.
Nie, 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 w żadnym wypadku nie. Nawet w momencie przejścia na emeryturę. Czy to jak tutaj jeździliśmy na te wycieczki, przecież my tyle żeśmy tych wycieczek, które tutaj no, byli nauczyciele, którzy jakie mieli takie hobby jak gdyby zajmowania się turystyką. Czy pan, czy dyrektor Łącka, czy profesor ten, pracujący na warsztatach Staszek Osiński. Też oni zorganizowali tyle pięknych wycieczek. My żeśmy jeździli i za granicę w czasie wakacji, w końcu wakacji. Czy jak był taki dłuższy weekend, to tam gdzieś do Włoch żeśmy jeździli na dziewięć dni. No wspaniałe były wycieczki. Takiej atmosfery to ja wszystkim życzę w miejscach pracy.
Mhm.
A jak już y, było o relacji z nauczycielami, to jak z uczniami? Sprawiali jakiś duży problem?
No różnie to bywało, ale ja jakoś specjalnie nie narzekam. Wydaje mi się, że pomiędzy, może dlatego, że ja miałam u siebie w domu dzieci, znaczy miałam czterech synów. I to ta relacja, to szkoła była raczej typowo męska, mało tych dziewczyn. Jakaś takie relacje między mną a tymi uczniami były takie bardzo bezpośrednie. Wydaje mi się, że chyba nikt do mnie nie miał pretensji, ja no, nie za dużo, może od niektórych wymagałam, uważałam, że mam ich nauczyć. To jest moje zadanie, na tyle, ile oni są w stanie się tego nauczyć. No jeśli nie będę cudów wymagała w szkole zawodowej czy w jakiejś tam innej. No. Do, do dzisiaj jak spotkam kogoś, to każdy ma do mnie jakiś uśmiech i miłe słowo. Tak? Nie wydaje mi się, żeby ktoś na mnie tam narzekał. Jako nauczycielce.
Myślała też, też Pani o podjęciu może jakiejś innej pracy przy okazji, czy tylko, tylko Pani nastawiła się na naukę w szkole?
Ja nigdy w życiu nie myślałam, że ja będę nauczycielką, jeśli o to chodzi.
Mhm.
Miałam plany może takie, że tam skończę nie wiadomo co, jakiś tam nowoczesny kierunek, ale jak życie ułożyło się tak jak życie, jak człowiek wyszedł za mąż, miał dzieci, to nie miał czasu na żadne tam inne y, plany, a szkoła pozwalała jednak Na dłuższe wakacje, na okres przerwy tej, prawda, międzyświątecznej, na zajęcie się domem. No i dlatego chyba zostałam w szkole, nigdy o tym nie myśląc. Gdyby mi kto powiedział, jak chodziłam do liceum, bo chodziłam do liceum w Piasecznie, w ogóle urodziłam się w Piasecznie, mieszkam w Piasecznie.
Mhm.
Jestem z Piasecznem całe życie związana. Nigdy bym nie przypuszczała, że ja będę w szkole uczyła. No ale tak się złożyło.
No to y, skoro nigdy pani nie przypuszczała, że będzie akurat nauczycielką, to o jakich zawodach pani myślała?
No myślałam wtedy w swego czasu o jakichś tam dobrych zawodach po skończeniu politechnicy, zawodach technicznych, o jakichś nawet, o jakichś tam no, bardzo nowoczesnych, nie będę tutaj mówiła, co ja na ten temat myślała. W każdym razie nigdy nie myślałam o tym, że pójdę pracować do szkoły. No ale życie to wszystko skorygowało.
A teraz jak y, wspominała Pani, że właśnie aktywnie się spotyka, tak, z koleżankami ze, ze szkoły.
W miarę, w miarę często się spotykamy.
A z uczniami też utrzymuje Pani dobre stosunki, czy raczej niekoniecznie?
No z uczniami raczej już nie, bo każdy, uczniowie to raczej każdy jest już dawno dorosły, ma swój dom, swoje rodziny, rozjechali. Zresztą w naszej szkole pracowali uczniowie, um, znaczy uczyli się uczniowie raczej z terenu, niekoniecznie z Piaseczna, z całych okolic, bliższych i dalszych.
Mhm.
Także oni tam każdy gdzieś tam się już nie jest Piaseczny.
A ma Pani jakieś rady dla młodych ludzi, po tym, zważywszy na Pani doświadczenie?
No przede wszystkim uważam, że powinni realizować swoje plany, swoje marzenia, no i uczyć się, uczyć i jeszcze raz uczyć, póki można. Bo nie wiadomo, co się w życiu przyda. Nigdy nie wiadomo.
Czy y, były kiedyś w szkole <clears throat> jakieś, nie wiem, specjalne metody, czy
Czy na przestrzeni lat zmieniły się metody nauczania? Może.
No Boże, na pewno się zmieniły i to bardzo. Mnie się wydaje nie tylko metody nauczania, ale i metody pracy przede wszystkim. Metody pracy nauczyciela. Ja mam y, y, synową nauczycielkę też. Też uczy, tak się złożyło, że matematyki. To jak teraz patrzę, jak ona tam ma, a dziennik elektroniczny, a to, a tamto, a trzeba to wszystko wstawiać oceny, a dwa razy w miesiącu, a sprawdzać, a jest to sprawdzane przez dyrekcję, przez to, przez tamto, przez owo, to człowiek jest tak, że tak powiem, związany, zdyscyplinowany do jakiejś takiej, na taką samodzielność jakąś, na realizowanie jakichś tam własnych, na głębsze nauczanie, na to, żeby wytłumaczyć, na to wszystko nie ma dosłownie czasu.
Mhm.
Ona przyjdzie do domu, bez przerwy tylko sprawdza klasówki, bo ma ileś tam klas, bo musi mieć te dwie oceny w miesiącu wstawione, bo dziennik elektroniczny, bo to, bo tamto. No kiedyś no to owszem, no też trzeba było oceniać, też trzeba było nauczyć, ale nie trzeba, nie było to sprawdzane systematycznie dwa razy w miesiącu.
Tęskni pani za, za nauką, czy już odpoczywa pani na
Czy ja tęsknię? W tej chwili to już nie, ale po przejściu na emeryturę przez pierwsze tam jakieś dwa, trzy lata, to jak był na przykład pierwszy wrzesień, to jakoś tak się bardzo dziwnie czułam, że tak jakoś no, wszyscy idą do szkoły, czy idą do pracy, a ja nie.
Mhm. Nie swoją?
Ale w tej chwili to jest to za mną tak daleko, że poza mną to że już jakieś takie ciągotki do szkoły to dawno mi minęły.
Okay.
Tak, jestem zadowolona w tej chwili, że jestem na emeryturze. Znaczy w tym sensie, że wiesz, czasu nie można powstrzymać niestety. Ja jestem na emeryturze już dość długo. No i w związku z tym i sama tych lat mam odpowiednio wiele.
Dziękujemy uprzejmie.
Mhm.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Miło mi było z wami porozmawiać.
Nam też.